Witam serdecznie na stoisku firmy Technologie Formowania Metali. Cieszę się, że możemy spotkać się ponownie na targach ITM w Poznaniu. W tym roku przygotowaliśmy kilka nowości z naszego portfolio maszyn do plastycznej obróbki metali i nie tylko. W dniu dzisiejszym po raz pierwszy w Polsce prezentujemy dwie w pełni elektryczne, automatyczne giętarki trzpieniowe firmy VLB Group. To portugalski producent maszyn z wieloletnim doświadczeniem w branży, choć pod nazwą VLB znany dopiero od kilku lat. Pierwsza propozycja to dziewięcioosiowa giętarka trzpieniowa, lewo lub prawostronnie gnąca z funkcją rolowania. Druga maszyna posiada 11 osi napędzanych serwomechanizmami oraz obrotową głowicę, dzięki czemu możliwe jest lewo- i prawostronne formowanie kształtu w jednym załadunku materiału. Kolejną ciekawą propozycją jest dwuosiowa giętarka do drutu firmy Ultimation. W konfiguracji standardowej maszyna posiada zgrzewarkę doczołową, co umożliwia kompletne formowanie kółek czy ramek. Na stoisku prezentujemy również rozwiązania znane z poprzednich edycji targów, jak na przykład hydrauliczna czterowalcowa zwijarka do blachy firmy Bendmak, hydrauliczna prasa typu C Hydraulic Sun czy szlifierki do rur i profili firm Garboli oraz Ciclope. Nowością w naszej ofercie są również roboty współpracujące firmy Techman Robot, której to jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem w Polsce. Poprzez markę TFM Robotics oferujemy roboty jako urządzenia indywidualne, jak i szeroko pojętą automatyzację i robotyzację produkcji. Roboty współpracujące znajdują zastosowanie w wielu branżach, w wielu gałęziach przemysłu. My jako firma TFM oraz marka TFM Robotics już mamy kolejne pomysły na inwestycje, dalsze inwestycje w ten dział naszej firmy.